Poziom czterdziesty ósmy to czterdziesty dziewiąty poziom Backroomów. Poziom czterdziesty ósmy to nieskończone piaszczyste nabrzeże z przypuszczalnie nieskończonym letnim oceanem, które prawdopodobnie jest pozbawione życia na południe od plaży. Poziom ten składa się również z dużego lasu tropikalnego położonego dwieście metrów na północ od plaży. Poziom czterdziesty ósmy nie ma cyklu dzień-noc i tkwi w stałym stanie zachodu słońca, przy czym pogoda jest słoneczna. Słońce poziomu czterdziestego ósmego ma czerwono-żółty gradient kolorowy i emituje trzydzieści procent światła słonecznego, które jest odbierane na Ziemi w południe. Na tym poziomie panuje klimat tropikalny, a temperatura waha się od dwudziestu dwóch do trzydziestu sześciu stopni Celsjusza w zależności od lokalizacji na poziomie. Plaża na poziomie czterdziestym ósmym składa się z wielu luksusowych domów i hoteli. Budynki te różnią się wielkością, ale pod względem estetycznym wyglądają jak nowoczesne i luksusowe. Wszystkie są wyposażone w nowoczesne meble i urządzenia oraz w klimatyzację. Poziom czterdziesty ósmy ma wiele bujnej roślinności i roślin jadalnych. Dzięki temu znalezienie jedzenia nie będzie trudne. W połączeniu z różnymi pomieszczeniami mieszkalnymi i udogodnieniami poziomu czterdziestego ósmego został uznany on przez M E G za nadający się do zamieszkania. Las na poziomie czterdziestym ósmym jest gęsto porośnięty tropikalnymi drzewami, w tym palmami, drzewami iglastymi, liściastymi i wiecznie zielonymi, z różnych gatunków flory i fauny, z których większość wydaje się być podobna do tych z frontroomów. Wszystkie są nieszkodliwe i możliwe do oswojenia. Fauna i flora unikalna dla poziomu czterdziestego ósmego występuje zazwyczaj trzydzieści kilometrów na północ od plaży i jako taka nie została szeroko udokumentowana. Szczegółowa lista flory i fauny na poziomie czterdziestym ósmym znajduje się poniżej. Fauna. Langury. Langury to potulne stworzenia podobne do jaguarów, które mają niebieską, a nie ciemną skórę oraz fioletowe oczy. Langury mają mniej ostre zęby niż jaguary i są roślinożercami. Zazwyczaj wędrują w krzakach w obrębie lasu tropikalnego, ale czasem można je zobaczyć w mniej trawiastych miejscach. Langury mają lepszy wzrok niż jaguary i wydają się wyczuwać i słyszeć wędrowców z odległości do dwóch kilometrów. Mogą biegać z prędkością do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Langury wydają się być również odporne na żywioły, które normalnie zabiłyby wędrowca, takie jak kwas siarkowy i płynny ból. Mogą przetrwać do trzech dni bez jedzenia i pięciu dni bez snu. Istnieją doniesienia o tym, że wędrowcy w pełni oswoili langury, ale nie jest to jednak potwierdzone.
Verafes. Verafes wydają się być podobne do żyraf z frontroomów, ale mają zieloną skórę, a nie ciapkowatą. Są znacznie wyższe od żyraf, osiągając wysokość do dwunastu metrów. Pomimo wysokiego wzrostu Verafes są w stanie utrzymywać równowagę i nie przewracać się. Mogą biegać stosunkowo szybko z prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Poziom inteligencji Verafe jest raczej niski, a wyczucie dotyku wędrowca zajmuje im do sześciu sekund. Verafes można zazwyczaj spotkać w stadach liczących od sześciu do dziesięciu osobników i mogą one przetrwać bez jedzenia do trzydziestu sześciu godzin. Carrots to papugopodobne ptaki, które mają czarną skórę. Carrots są znane jako znacznie mniej inteligentne aniżeli przeciętna papuga i mają długość życia tylko dwadzieścia lat. Zwykle żyją w najbardziej trawiastych obszarach i często są najbardziej aktywne w ciemnych obszarach lasu. Dźwięk wydawany przez Carrots jest również znacznie bardziej zniekształcony niż ten od papugi. Flora. Kwiaty Weroka. Kwiaty Weroka to małe kwiatki, które wyglądają i zachowują się bardziej podobnie do kwiatów passiflory z frontroomów, z tą główną różnicą, że zawsze mają szary kolor. W przeciwieństwie do zwykłych kwiatów passiflory, kwiaty Weroka mogą żyć w środowisku naturalnym tylko przez około osiem miesięcy. Owoc, który pochodzi z kwiatu Weroka, nazywany jest owocem Weroka. Owoce Weroka to szare, przypominające jajka warzywa, które zawierają dużą ilość witaminy C oraz potasu, dlatego zaleca się ich spożywanie. Z kolei płyn z owoców Weroka może być również ekstraktowany w celu stworzenia soku Weroka, który zawiera wyżej wymienione elementy, jak również lit, który może być stosowany w leczeniu chorób psychicznych, zwłaszcza choroby dwubiegunowej. Gremoliady. Gremoliady są bardzo podobne do bromeliad frontroomowych. Jedyną różnicą jest to, że ich kwitnienie trwa krócej niż bromeliad, dwa tygodnie w porównaniu do wielu miesięcy. Bazy, placówki i społeczności. Farmerzy Weroka. Farmerzy Weroka to społeczność rolnicza składająca się z około trzystu członków. Zazwyczaj można ich zobaczyć zbierających owoce Weroka z odpowiednich roślin. Wyciągają oni płyn z owoców, aby stworzyć sok Weroka. Farmerzy Weroka mają wiele sklepów oferujących soki i owoce z tego kwiatu. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Na poziom czterdziesty ósmy można zazwyczaj wejść przez no clipping w piasku na poziomie sto trzydziestym czwartym. Dopłynięcie do dna jasno-niebieskiego letniego jeziora na poziomie sto dwudziestym pierwszym teleportuje nas na brzeg poziomu czterdziestego ósmego. Przejście przez okno na poziomie sto osiemdziesiątym ósmym przedstawiające plażę w stanie zachodzącego słońca doprowadzi nas tutaj.
Wejście przez drzwi z czerwono-żółtym gradientem na poziomie dwudziestym pierwszym doprowadzi do tego poziomu. Śpiąc w pokoju pokrytym piaskiem na poziomie jedenastym obudzisz się tutaj. Wpadnięcie na przypadkowo pojawiającą się plamę pustyni na poziomie czterdziestym szóstym przeniesie cię tutaj. Wyjścia. Noclip wewnątrz hotelu na poziomie czterdziestym ósmym doprowadzi cię do lobby na poziomie pięćset osiemdziesiątym pierwszym. Przepłynięcie na dno małego jeziora przyniesie cię z powrotem na poziom sto dwudziesty pierwszy. Udawanie martwego na podłodze plaży ma małą szansę na to, że cień przyciągnie cię na poziom setny. Nie jest to potwierdzone. W lesie na poziomie czterdziestym ósmym można losowo zobaczyć gospodarstwa. Wejście i wyjście z którejkolwiek z farm przeniesie cię na poziom dziesiąty. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji oraz pozostawienia czegoś po sobie pod tym filmem. Wszystkie przydatne linki znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz mnie wesprzeć, tam też znajdziesz linki od tego. A teraz nie zatrzymuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.